Znajdujemy się na środku zmodernizowanej właśnie hali sportowej, którą dużym wysiłkiem udało się przebudować i właściwie pozostało nam już ostatnie czyszczenie. Pierwotny projekt termomodernizacyjny rozrósł się, doprowadzając tą halę do warunków dzisiejszych. Co najważniejszego zostało tu zrobione? Przede wszystkim modernizacja energetyczna, to znaczy docieplenie wszystkich ścian, wyburzenie istniejących wcześniej okien, zamontowanie nowych, wymiana całego systemu ogrzewania, systemu elektrycznego, wymiana sposobu wentylacji. Wiele rzeczy, których nie widać, ale które dla funkcjonalności tego obiektu są niezbędne. Dla naszych sportowców najistotniejsza sprawa to jest dostosowanie pola gry do wymogów stawianych przez Związek tak piłki ręcznej w Polsce, jak i pozostałe związki sportowe. Gdy idzie o szczegóły dotyczące samej tej nawierzchni, samego pola gry, myślę, że więcej powinien powiedzieć dyrektor, ponieważ on tutaj jest gospodarzem, on się tym na bieżąco opiekował i czuwał nad tym, aby wszystko, co najważniejsze, mogło być zrobione. Proszę bardzo.
Hala otrzymała teraz profesjonalną wykładzinę, taka, która jest wykorzystywana podczas dużych imprez międzynarodowych. Dodatkowo, co ważne, jest to nawierzchnia powierzchniowo-elastyczna, czyli zapewniająca bezpieczny trening dla zawodników i innych uczestników, znaczy innych osób korzystających z hali. Pod tą nawierzchnią znajduje się ogrzewanie podłogowe, które jest takim nowatorskim rozwiązaniem, na zachodzie dosyć popularnym, a u nas w kraju praktycznie jest to dopiero czwarty chyba obiekt, który taką, takie ogrzewanie posiada. Ma on zapewnić w okresie przejściowym, czyli powiedzmy tym zimowo-wiosennym i jesienno-zimowym, temperaturę odpowiednią dla uczestników. Kolejna ważna rzecz to, że uzyskaliśmy nowe kosze do koszykówki, które są podwieszone pod sufitem i które w zasadzie poprzez napęd elektryczny w kilka minut można rozłożyć, przez co udostępnić osobom, które chciałyby zagrać w koszykówkę w szybki sposób. Dalej ważnym elementem jest to, że zamontowana została kotara dzieląca naszą salę na dwie części. Chodziło o to, żeby zapewnić większej ilości osób możliwość korzystania z sali. Poprzez podzielenie sali na dwie części, dwie grupy osób mogą równocześnie korzystać.
Mamy na tym boisku możliwość rozłożenia trzech boisk do siatkówki. Boiska są jakby usytuowane w poprzek naszej hali. Ważne jest to szczególnie w momencie, gdy rozgrywane są duże turnieje. Równocześnie mogą być wówczas rozgrywane mecze na, na trzech boiskach. A z drugiej strony, jeżeli kotarą podzielimy halę na połowę, to w siatkówkę mogą grać dwie, dwie drużyny. Gruntownej przebudowie uległa scena w naszej hali. Została ona skrócona o blisko metr, a w celu zapewnienia strefy zmian dla zawodników rezerwowych.
Mhm.
Ta scena po rozłożeniu jest o wymiarach pięć dwadzieścia na czternaście i myślę, że to jest na tyle duża scena, że możemy już ciekawe przedstawienia czy duże koncerty nawet tutaj organizować.
To, co nam uniemożliwiało uzyskanie zgody Związku Piłki Ręcznej na bezwarunkowe dopuszczenie do rozgrywek, to było niewymiarowe pole gry. Scena została skrócona o około metra. Schowana została poza linię ściany, dotąd był występ uniemożliwiający dokonywanie zmian. Teraz schowana scena pozwoliła uzyskać to, to miejsce na y, zmiany zawodników rezerwowych. Przesunięta została ściana wyznaczająca linię trybun. Dzięki temu uzyskaliśmy pełny y, wymiar w szerokości boiska. Kolejny zabieg zmierzający do tego, aby pole gry uzyskać w pełnych wymiarach, to wyburzenie tych balkonów, które tutaj pewnie olkuszanie pamiętają, one tutaj były od zawsze. Dzięki temu dzisiaj mamy pole gry wraz z jego otoczeniem dostosowane do wymogów związku. Nie jest to prosta ściana, są to okładziny bezpiecznie dla zawodników, którzy ewentualnie z impetem mogą na nie wpaść i nic im się złego nie stanie. Nic się tutaj nie dzieje. Mógłbym głową uderzyć, ale może nie będę ryzykował. Zawodnicy pewnie nieraz tak zrobią. Przebudowane zostały trybuny. Kolorystyka, mam nadzieję, że to widać, nawiązuje do herbu Olkusza. Stoimy w tej chwili z panem dyrektorem akurat na planie kierni, która znajduje się na środku naszego herbu, a po obu naszych stronach kolorystyka krzesełek nawiązuje do zarysu baszt murów miejskich. Ponadto umożliwiliśmy także, dzięki zastosowaniu specjalistycznej windy, korzystanie z tego obiektu przez osoby niepełnosprawne. Do tej pory nie było to możliwym, ponieważ dotychczas stosowane rozwiązania, dotychczasowe schody wymagały tego, aby trzeba było wózki ewentualnie wnosić. Dzisiaj z tym problemu już także nie mamy. Oczywiście w ślad za tym dostosowanie dla potrzeb osób niepełnosprawnych wymagało także zbudowania toalet dla nich, o czym także nie zapomnieliśmy.
Obecnie jesteśmy w miejscu, gdzie są zainstalowane dwa wymienniki, jeden do centralnego ogrzewania, drugi do ciepłej wody użytkowej. Jak widać, są to już super nowoczesne urządzenia, i które w tej hali zapewniają wszelkie te parametry, jakie, jakie powinny po prostu być.
Poza wymiennikownią i całym nowym systemem ogrzewania, do którego do, dołączyć trzeba także to ogrzewanie podłogowe płyty, trzeba powiedzieć o nowym systemie wentylacji. Przed remontem hala była ciągle niedogrzana, a latem była zawsze zbyt ciepła dla grających. To wynikało z tego, że całkiem inny system był tak wentylacji, jak i ogrzewania. Właśnie to ciekawostka, bo być może nie wszyscy to zauważyli, ale w tamtym czasie ogrzewanie było zaprojektowane nadmuchowo od góry, od sufitu obiektu. Wiadomo, ciepło pozostaje zawsze tam, gdzie wyżej, więc efekt ogrzania całej, całej powierzchni hali, całego obiektu być może tylko na początku jej funkcjonowania był zauważalny. Dzisiaj z tym problemów nie będzie. To samo, gdy idzie o wentylację. Zmiana lokalizacji całej tej maszynowni, wentylatorowni y, pozwoli dyrektorowi także na uzyskanie dodatkowych powierzchni, które będą mogły być przeznaczone w przyszłości na szatnie dla kolejnych y, grup zawodników. Do tej pory tego komfortu y, nie mieliśmy w tej hali. Wydaje mi się, że jeszcze chwila i oferta sportowa hali, rekreacyjna, będzie jeszcze większa, ponieważ poza tym, co oferuje sam MOSiR, jak pewnie większość z nas wie, jest już siłownia, ale za chwilkę będą jeszcze kolejne elementy. Myślimy o tym z dyrektorem, że wypadałoby uruchomić kiedyś tam dawno <clears throat> zakładaną do, do realizacji saunę, a być może znajdzie się jeszcze coś dodatkowego. Chcielibyśmy w każdym razie, żeby nasi mieszkańcy mogli tutaj przychodząc mieć różnorodną, w miarę wszechstronną ofertę.